Wybór platformy e-commerce to jedna z najważniejszych decyzji dla każdego przedsiębiorcy rozpoczynającego sprzedaż online. Dziś szczegółowo porównam dwa bardzo popularne rozwiązania. WooCommerce, wtyczkę do WordPressa używaną przez 21% polskich sklepów oraz Shopera, najpopularniejszą polską platformę SaaS. Przeanalizujemy koszty, funkcjonalności i praktyczne aspekty każdego rozwiązania. Zacznijmy więc od charakterystyki obu platform. WooCommerce to wtyczka do WordPressa. Kluczowe jest zrozumienie, że nie jest to samodzielne oprogramowanie sklepowe, lecz rozszerzenie systemu zarządzania treścią stworzonego pierwotnie dla blogów. Oznacza to, że aby korzystać z WooCommerce'a, najpierw musisz zainstalować WordPressa na swoim serwerze. Ta architektura ma swoje konsekwencje. WooCommerce dziedziczy zarówno zalety, jak i ograniczenia WordPressa. Platforma jest elastyczna i można ją mocno personalizować, co daje duże możliwości dostosowania sklepu do własnych potrzeb. Wymaga to wiedzy technicznej lub współpracy z programistą. Zaletą WooCommerce jest duża społeczność użytkowników i programistów na całym świecie. Oznacza to dostęp do wielu darmowych i płatnych rozszerzeń. Jeżeli potrzebujemy bardzo specyficznej integracji czy bardzo nietypowej funkcji, szansa, że ktoś ją stworzy, jest duża. Shoper reprezentuje zupełnie inne podejście. To dedykowana platforma e-commerce działająca w modelu SaaS. Oprogramowanie jako usługa. Zamiast instalować i konfigurować oprogramowanie, wynajmujesz gotowe rozwiązanie, płacąc stałą opłatę miesięczną albo roczną. Kolejnym krokiem, który warto podjąć, jest analiza kosztowa. Przeanalizujmy rzeczywiste koszty WooCommerce'a. Choć sama wtyczka jest bezpłatna, całkowity koszt uruchomienia funkcjonalnego sklepu jest znacznie wyższy. Warto jednak podkreślić, że dla przedsiębiorców z bardzo ograniczonym budżetem startowym WooCommerce może być atrakcyjną opcją. Można rozpocząć z minimalnym budżetem, korzystając z darmowych szablonów i podstawowych funkcji. Pierwszy wydatek to hosting. WooCommerce wymaga wydajnego serwera, najlepiej dedykowanego, co generuje koszty od 100 do 500 zł miesięcznie, a nawet więcej. Następnie dochodzą płatne dodatki. Profesjonalne szablony graficzne kosztują od 50 nawet do 200 dolarów. Wtyczki do obsługi płatności, kurierów, faktur VAT. Łączny koszt niezbędnych dodatków oscyluje między 500 a 3000 zł. Według ekspertów wdrożenie średniego sklepu na WooCommerce kosztuje od 5 do 10 tysięcy złotych. W przypadku sklepu wielojęzycznego z obsługą wielu walut kwota wzrasta do 20-30 tysięcy złotych. Z drugiej strony przy bardzo zaawansowanej wiedzy technicznej lub wsparciu doświadczonego programisty można stworzyć sklep o unikalnych funkcjach, które przydają się w niszowych branżach. Model kosztów Shopera jest diametralnie różny. 14-dniowy okres testowy nie wymaga nawet podania danych karty płatniczej. Wystarczy e-mail i numer telefonu. Po okresie testowym wybierasz odpowiedni pakiet abonamentowy, płacąc stałą, przewidywalną kwotę. W cenie abonamentu otrzymujesz kompletne rozwiązanie. Hosting, wsparcie techniczne, automatyczne aktualizacje bezpieczeństwo i wszystkie podstawowe funkcjonalności sklepu. Nie ma ukrytych kosztów ani nieprzewidzianych wydatków na dodatkowe wtyczki. Trzecim obszarem, który chcę teraz omówić, jest wsparcie techniczne i bezpieczeństwo. Kluczową różnicą pomiędzy tymi platformami jest podejście do wsparcia technicznego. WooCommerce jako darmowa wtyczka open source nie oferuje bezpłatnego wsparcia technicznego. W przypadku problemów jesteś zdany na pomoc społeczności na forach internetowych lub płatne usługi zewnętrznych specjalistów, co kosztuje naprawdę sporo. Szczególnie problematyczne są aktualizacje. WooCommerce składa się z wielu komponentów pochodzących od różnych twórców WordPressa, sama wtyczka WooCommerce, płatne dodatki, szablony. Częste aktualizacje dodatków lub szablonów graficznych wielokrotnie są niezgodne z aktualną wersją oprogramowania, co może prowadzić do konfliktów i awarii sklepu. Shoper oferuje kompleksowe wsparcie techniczne wbudowane w cenę abonamentu. Dostępne jest przez wszystkie formy, takie jak telefon, e-mail, a nawet grupę na Facebooku, a w pakiecie premium nawet 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Dodatkowo platforma udostępnia rozbudowaną bazę wiedzy i webinary edukacyjne. Wszystko w języku polskim, a także takie filmy, które właśnie oglądasz. W kwestii bezpieczeństwa różnice są jeszcze bardziej widoczne. Shoper automatycznie dba o aktualizację bezpieczeństwa, kopie zapasowe i certyfikaty SSL. Zapewnia także stałą zgodność z przepisami prawa. W przypadku WooCommerce'a odpowiedzialność za wszystkie te aspekty spoczywa oczywiście na właścicielu sklepu, czyli Tobie. Kolejnym aspektem, który omówię, jest łatwość obsługi i funkcjonalność. Pod względem użyteczności WooCommerce może być znajomy dla osób już korzystających z WordPressa, jednak konfiguracja pełnoprawnego sklepu to znacznie bardziej skomplikowany proces niż zarządzanie blogiem. Personalizacja wyglądu wymaga znajomości PHP i systemu szablonów WordPressa. Z drugiej strony, jeśli już posiadasz działającą stronę WordPress z treścią, blogiem czy portfolio, dodanie funkcjonalności sklepu pozwala zachować spójność całego serwisu. Shoper został zaprojektowany z myślą o prostocie obsługi. Panel administracyjny pozwala na intuicyjną konfigurację wszystkich aspektów sklepu bez konieczności znajomości programowania. Elementy odpowiedzialne za pozycjonowanie są łatwo dostępne, a zmiana wyglądu sklepu nie wymaga edycji kodu. Obie platformy oferują podstawowe funkcjonalności sklepu internetowego, jednak sposób ich implementacji różni się znacząco. WooCommerce wymaga instalacji dodatkowych wtyczek dla większości podstawowych funkcji, podczas gdy Shoper oferuje kompletny zestaw narzędzi w ramach jednej, spójnej platformy. A teraz porozmawiajmy o skalowalności i wydajności. Istotnym ograniczeniem WooCommerce'a są problemy z wydajnością przy większym katalogu produktów. Powyżej kilkuset pozycji oraz przy instalacji wielu wtyczek. WordPress nie został stworzony z myślą o intensywnej sprzedaży e-commerce, co może prowadzić do spowolnień. Należy jednak zaznaczyć, że przy odpowiedniej optymalizacji i odpowiednio wysokich budżetach, chociażby na wydajniejszy serwer, WooCommerce może obsługiwać również większe sklepy. Shoper jako dedykowana platforma e-commerce oferuje optymalizację wydajności na każdym poziomie. Wszystkie pakiety abonamentowe zapewniają odpowiednią wydajność dla sklepów każdej wielkości. Co ważne, Shoper równie dobrze obsługuje małe sklepy z kilkoma produktami, jak i duże przedsiębiorstwa z tysiącami artykułów. Platforma wspiera sprzedaż międzynarodową z wielojęzycznością i różnymi walutami, bez dodatkowych komplikacji technicznych. A teraz długoterminowe koszty utrzymania. Analiza długoterminowych kosztów pokazuje znaczące różnice. WooCommerce generuje ciągłe wydatki. Hosting, aktualizacje wtyczek, wsparcie techniczne, okresowe przepisywanie funkcjonalności po aktualizacjach. Rocznie może to wynieść od 5 do 15 tysięcy złotych w zależności od złożoności sklepu. Szczególnie kosztowne są sytuacje, gdy aktualizacja jednego elementu powoduje konflikt z innymi wtyczkami. Często rozwiązanie wymaga przeprogramowania części sklepu, co może kosztować kilka tysięcy złotych i spowodować przestoje w sprzedaży i ogromne spadki pozycjonowania. Shoper oferuje całkowicie przewidywalny model kosztów. Stała opłata abonamentowa obejmuje wszystkie aspekty funkcjonowania sklepu. Nie ma niespodzianek, dodatkowych płatności za aktualizację czy naprawy. Właściciel sklepu może precyzyjnie planować budżet operacyjny. A jak w obu platformach wygląda wsparcie biznesowe i edukacja? WooCommerce pozostawia użytkowników samych sobie w aspekcie rozwoju biznesowego. Brak szkoleń w języku polskim, dokumentacja po angielsku, wsparcie ograniczone do forów internetowych prowadzonych przez społeczność użytkowników. Z drugiej strony globalna popularność WooCommerce'a sprawia, że dostępnych jest dużo tutoriali wideo na YouTubie czy artykułów blogowych. Są także takie, które są dostępne zupełnie za darmo. Shoper traktuje edukację jako kluczowy element usługi. Liczne webinary, kompleksowa baza wiedzy po polsku, wsparcie nie tylko techniczne, ale również biznesowe. To ekosystem wspierający rozwój przedsiębiorczości, nie tylko dostarczający narzędzia. A więc nasuwa się pytanie, która platforma jest dla kogo? WooCommerce może być odpowiednim wyborem w ściśle określonych sytuacjach. Sprawdzi się dla sklepów działających na małą skalę, w jednym kraju z podstawowymi potrzebami funkcjonalnymi. Może to być również dobre rozwiązanie dla firm istniejącą stroną WordPress, dla przedsiębiorców z dużym zespołem IT, który może zapewnić wsparcie techniczne oraz dla biznesów potrzebujących bardzo specyficznych, niestandardowych funkcjonalności, które można zrealizować dzięki otwartemu kodowi źródłowemu. Warunkiem jest posiadanie kompetencji technicznych lub stałego dostępu do wsparcia programistycznego. Shoper natomiast stanowi uniwersalne rozwiązanie dla przedsiębiorców każdej wielkości. Sprawdza się równie dobrze przy testowaniu pomysłów biznesowych, rozszerzaniu działalności stacjonarnej o kanał online, jak i przy budowaniu dużych, międzynarodowych operacji e-commerce. Platforma skaluje się naturalnie wraz z rozwojem biznesu. Od lokalnej sprzedaży, kilku produktów, po międzynarodową dystrybucję tysięcy artykułów w wielu walutach i językach. Właściciele mogą skupić się na sprzedaży i rozwoju marki zamiast na rozwiązywaniu problemów technicznych. Podsumowując nasze porównanie, WooCommerce oferuje elastyczność kosztem złożoności i nieprzewidywalnych wydatków. To rozwiązanie dla przedsiębiorców z zasobami technicznymi i budżetem na ciągłe wsparcie programistyczne. Shoper stawia na prostotę, przewidywalność kosztów i kompleksowe wsparcie biznesowe. To platforma dla przedsiębiorców, którzy chcą prowadzić sklep, a nie administrować oprogramowaniem. Jeśli chcesz przekonać się o tym, jak dobrym rozwiązaniem jest Shoper, rozpocznij 14-dniowy bezpłatny test Shopera i przekonaj się, jak proste może być zarządzanie sklepem internetowym, gdy wszystkie narzędzia działają w harmonii. A jeżeli podobał Ci się ten film, to tradycyjnie zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Zachęcam Cię też do zobaczenia pozostałych filmów na naszym kanale. Znajdziesz tutaj wiele ciekawych materiałów, chociażby porównania z innymi platformami, nie tylko z WooCommerce'em. Trzymam za Ciebie kciuki i życzę Ci powodzenia w Twoim biznesie.